Nasza pierwsza podróż na dziko. Na razie mamy temperaturę na dworze jeden stopień. Podobno w nocy będzie minus piętnaście. Zobaczymy, jak damy radę. Przygotowany? Tak. Proszę pomachać. Dobra, to jedziemy.
Nagrywa się? I co? Wyjazd na dziko?
Cześć! To miał być wyjazd na dziko, ale niekoniecznie do końca nam wyszło. Niestety w nocy było minus piętnaście i nasze akumulatory, pomimo tego, że są dwa, nie wytrzymały i rano musieliśmy błagać o prąd. Na szczęście go dostaliśmy. I jest pięknie.
Ale nie podchodzimy pod widoki.
Możesz jeszcze dodać, ile amper mają te akumulatory, bo nie wiem.
Dwa razy sto amperogodzin.
No to krótkie podsumowanie naszego wyjazdu na dziko. Niestety e, dwa akumulatory około sto amperogodzin każdy wytrzymały około dwunastu godzin przy temperaturach na zewnątrz minus piętnaście stopni i musieliśmy poszukać prądu. Na szczęście udało nam się go znaleźć, dostaliśmy go od hotelu i dzięki temu przetrwaliśmy weekend. Na plus e, spaliliśmy około ośmiu litrów ropy przy takich ekstremalnych warunkach, także nie jest źle. Coś jeszcze? Nie? Generalnie było super.